Hej, widzowie! Dziś tu Alex i gram w taką gierkę. Zobaczcie. Na początku macie łódkę, ale zniszczą ją. Wiecie? No to zobaczcie. Tutaj mam kamerę. Muszę, żeby pojadę do tyłu. Nie, nie do przodu. Szklacie to oczywiście.
Pupsik.
Szklacie to oczywiście w normalnym, w normalnej grze w sklepie Play za darmo. Nie musicie płacić. Okej, no to okej. Okay. No to teraz wyjdę z tego auta. Proszę. Nie. Chcę wyjść. Fajne moje autko. I to zrobię. Zobaczcie, pum. Popływam sobie może. Co tak powiem? Piękne! Chcę biegać! O nie, chyba się utopię. Czy nie? Mm. Okej. O, trzeba takie karty zbierać i nacisnąć to. I proszę, macie kartę. A musimy wszystkie trzy, jeszcze dwa, dwie mi brakuje. Okej. Oczywiście mamy tutaj rzeczy, klikamy kamerę i proszę. O. I, i jeszcze taką maszynę do mojej kolekcji. Nacisnąć? Okej. Ten, ten. Co jest? No matko, mogłem to...
Czekaj, zastopuj.
Cóż? Okej. Okay. Ja oczywiście mam szalony. Naciśnijmy sobie. Teraz po co mam nawet pieniążki? Oczywiście. Nie wiem, gdzie moje auto. I... Ale proszę. To też mogę zbierać sobie. I taki kusik. I proszę. Tam telewizorik.
Chodźmy sobie na to. Mm, fajna. Proszę. Fajna? Fajna, fajna łódka? Ale oczywiście nie mam jej, bo dużo pieniędzy. I idziemy właśnie do tamtego. Okej. Chcę mieć ten helikopter. Ale nie mogę mieć. Szkoda, bo bym bardzo chciał mieć swój helikopter. Ale oczywiście nie mam. Ech. No to... Mm, To... O. Oczywiście mam, ale to nie teraz. Mm. Ja tu biegnę tam. O. O, tam coś jest. Chodźmy. Co? Dziwne to było. Miałam iść tam, gościu. Ech, ale tak na niby byłam wojaną. Wiecie, czemu nie nagrywam z, z, z Palionem? Bo po prostu. Bo, bo jestem, nie nagrywam z Jeremim, moim kolegą. Po, po prostu. Lubię czasami sam sobie. Co za chcę? Chcę łączyć auto. Mam tą kostium. Dawaj mi, dawaj mi kasę.
Nie masz pieniędzy.